Witam bardzo serdecznie, z tej strony Kaczmarski i dzisiaj postanowiłem, że coś muszę w końcu nagrać, no bo wypada, nieprawda? Miała być seria z Minecrafta, z survivala na serwerze, ale tak jakby serwer się bardzo za szybko skończył przez moich kumpli, odechciało im się grać i tak jakby no nie wyszło, wszystko się zjebało, więc postanowiłem sobie nagrać <clears throat> Lucky Islands, bardzo, bardzo lubię ten tryb oraz zmieniłem skina, mam nawet pelerynkę. Skina zmieniłem dlatego, że yy, robiłem formata i straciłem mojego głównego, więc lekki problem, ale może, może kiedyś odzyskam albo stworzę nowego, yy, choć, choć nie wiem, czy będzie mi się chciało tworzyć nowego. Yy, jeśli ktoś by nie wiedział, o co chodzi... O Jezus, kurwa mać. No i gówno. Yy... Jeszcze raz. <clears throat> Jeśli ktoś by nie wiedział, o co chodzi w Lucky Island, yy, to to jest zwykły tryb, taki jak Skywarsy. Każdy yy, pojawia się na jednej z iluś tam, w tym przypadku z dwunastu, yy, nie platform, tylko wysepek. I zamiast skrzynek są Lucky Bloki, w których może być yy, wszystko, albo coś dobrego, albo coś złego. Wszystko zależy od szczęścia. Tutaj od procentów, no ale yy, ale no tak już jest. No i to akurat jest niefajne, bo ciska w, nami, w nas fireballami, yy, czyli nic fajnego, ale na szczęście jest za wysoko, więc nie stanowi problemu. Ale tu już jest bardzo fajnie. Nie dosyć, że mam osiem żelaza, to jeszcze, to jeszcze siedem diaksów, tylko że to siedem diaksów jest z klasy, którą, którą tam kiedyś zakupiłem. Mm. Gramy też na świątecznej mapie, w taki świąteczny klimat. Jak, jak chcecie, możecie się pochwalić w komentarzach, co dostaliście pod choinkę, bo pewnie Gwiazdor przyniósł coś bogatego, czy tam Święty Mikołaj, w zależności gdzie mieszkacie. E, ogólnie to też jest ciekawe, bo na przykład mój dziadek zawsze mówi Gwiazdor. Nigdy, nigdy nie powiedział Święty Mikołaj. A, a jako że mieszkam w Wielkopolsce, no to powinno się bardziej mówić Gwiazdor, ale jestem wychowany w duchu, że, że to jest jednak Święty Mikołaj i, i to jest też takie yy, mylące dla, dla niektórych, ale też są regiony w Polsce, gdzie ani Gwiazdor, ani Święty Mikołaj nie przynoszą prezentu, tylko jakaś gwiazdka czy coś takiego. Yy, I chyba, chyba na yy, Śląsku, o ile mnie pamięć nie myli, choć teraz, teraz tylko przypuszczam, więc, więc mogę się mylić, ale siema.
Dobra, nie idziemy do niego. Więc... Ale też nie tylko yy, gwiazdka, a też słyszałem, że czasem dzieciątko po, po prostu. O, mam łuk. Dobra, można go obstrzelać, jeśli by się budował. Dobra, się przestraszyłem, że to jest ten Void, który... który... O, dobra. Jest akcja jakaś. Ja jem chleb. Mogę. Oj, proszę pana. I... Oj. Dobra, ograłem gościa. Się nie spodziewałem, że da mi tą potkę, ale dzięki tej warstwie śniegu nie, prze... nie pobiegłem do przodu. A już myślałem, że zaraz padnę do, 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 do otchłani. Dobra, mam kompas. Na środku jest ziomeczek. Ale czy ja mogę stawić mu czoła? O kur... Dobra. Ym... No, więc yy... napiszcie, jak tam minęły święta. Lecimy już z drugą arenką. Z trzecią nawet. Tylko że jedna to tam do wykreślenia. To, tak to nie powinno się skończyć. No, ojoj, wskoczyłem w truciznę. No, kiedyś parkour mój był na większym poziomie. Ale, ale tak to jest, jak się całe dnie gra w ligę. Dobra, nie całe dnie, ale... Ale jak liga jest ciekawsza, no to co mogę poradzić? To się zapomina, jak się gra w Minecrafta. Dobra. Czy tutaj jest gościu? Nie widzę. Mam też trochę zatkany nos, nie wiem, czy to słychać, ale święta i, i jak to w każde święta mam katar. Jestem lekko chory. To przez alergię. Ale, ale co tam, co to za święta bez kataru, nie? Ziomek. No i, no i zabity, zainkasowany. Przyszedł, przyszedłem jak po swoje. Ziemniak mi niepotrzebny. Się przestraszyłem na początku. A tutaj żelazo jest ukryte, co nie? Coś było takiego. Nie, to jest latarnia. No trudno. Czyli jednak. Dobra. Bierzemy to. Crafting i tutaj też żelazo. O nie, akurat teraz się zmieniło w diamenty, no. Niechby to szlag. Szybko to wykopmy. No i w dupę.
Goni mnie? Goni. Muszę do... No i super. Dobiegnę. Ło, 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 ło. Mam go! Mam go! Ha! Ograłem gościa. Ograłem. Yy, I idziemy, wracamy tam. Muszę, muszę dokończyć seta. Ale on zabrał to żelazo, no to... O, jednak jest żelazo. O to mi chodziło. I czy są tutaj jakieś diaksy? Jeszcze, bo się przydadzą bardzo. Dobra, nie ma więcej. Lecimy do najbliższego, najbliższej wyspy po jakiś crafting. Nie mam bloków. Kurde no! Ej, ale znalazłem kubeleta. Idziemy sobie otworzyć. W piękną noc. Przy pełni. Otw- odbierzemy tutaj o, D, D, jeden exp i sprawdźmy, co wygrałem. Tudududum. Okej. Dostałem zombiaka z czapką Mikołaja. No, myślę, że mam lepszy. Rekina oraz mojego stworka. Dobra. A więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. I w komentarzu możecie napisać, co byście chcieli oglądać dalej. Yy, czy coś takiego wam odpowiada, jak Lucky Island na przykład. Yy, czy może postarać się jakoś bardziej. Teraz chciałbym nagrać odcinek znowu z ligi yy, i może też jakiś kolejny z Minecrafta. Ale zobaczymy. Bo montowanie dużo czasu zabiera, a jeszcze szkoła, choć teraz są wolne, więc po prostu nie chce mi się. <laughs> Ale no mam nadzieję, że to rozumiecie. Pa, pa, hej, hej.